Witam Państwa bardzo serdecznie. Plantacja brokuła na zbiór jesienny. Proszę zobaczyć, jak wyglądają rośliny. Proszę Państwa, rośliny rosną bardzo dobrze. Producent, tak jak mówiliśmy, miał wysypać nawóz azotowy i to zostało zrobione jeszcze w zeszłym tygodniu po mojej wizycie, czyli w piątek popołudniem. Nawóz się rozpuścił, nie widać go, popadało trochę. Brokuł rośnie naprawdę bardzo dobrze. Jeżeli chodzi o szkodniki, co tutaj mamy, lata troszeczkę tantnisia, nie ma go zbyt wiele. Mamy na spodniej stronie liścia dorosłe owady mączlika, które próbują znieść jaja, aczkolwiek jest dość chłodno, mokro, więc nie ma go za dużo. Mszyce odpuściły, nie ma tych szkodników na, na plantacji, więc tutaj na razie spokojnie. Mamy gdzieś około, jak się nie mylę, trzech, trzech i pół tygodni od wsadzenia. Przypominam, że rozsada zaprawiona Verimarkiem po czterech tygodniach powinna być zabezpieczona preparatem Movento. Preparat Movento, proszę Państwa, w tym roku niestety jest już ostatni raz do użycia. Do końca października możemy go używać. Oficjalnie kupić już go nie możemy, bo sprzedaż została zakończona. Więc co można jeszcze zrobić innego? Oprócz preparatu Movento mamy technologię D S G z firmy Osadkowski i należałoby zacząć już opryski preparatem Might Might i Barrier w ilości Might Might jeden litr na hektar, Barrier pół litra na hektar. Te produkty trzeba stosować regularnie raz na tydzień ze zwilżaczem Inex A i wtedy mamy zabezpieczenie przed wieloma szkodnikami. Jeżeli chodzi o preparat Movento, przypominam, na takie rośliny mała ilość wody, dwieście litrów wody, też ze zwilżaczem Inex lub Trend. I tak naprawdę w tym momencie to wszystko. Myślę, że jeżeli skończy nam się działanie Verimarku, to należałoby zastosować też produkty, które będą zabezpieczały przed gąsienicami motyli, czyli powiedzmy sobie po tych czterech tygodniach od wsadzenia, oprócz preparatu Movento stosujemy również Afirm lub Spintor. Polecałbym tutaj raczej Afirm, ze względu na to, że Spintor przyda nam się jeszcze później, patrząc na zwalczanie śmietki. Natomiast jeżeli chodzi o Coragen, to jest ta sama grupa co substancja aktywna z Verimarku, więc należy stosować to jak najpóźniej się da. Do Afirmu dodajemy protektor, żeby preparat ładnie się trzymał na liściach. Zapraszam do oglądania następnych filmów z tej plantacji, jak i z innych plantacji warzyw gruntowych.